4 maja tego roku złożyłem do starosty wniosek o likwidację tej przerwy w pasie rozdzielającym Alei Ratuszowej. I jak do tej pory cisza. A zrobiłem to po to, żeby w końcu unikać takich sytuacji jak ta na filmie, kiedy blokuje się cały lewy pas z powodu skręcania w lewo do Urzędu Miasta, czy to w jedną stronę, czy w drugą, oraz również po to, żeby nie dochodziło do łamania przepisów ruchu drogowego, czyli zawracania, tak jak zrobiło to właśnie auto. Podejrzewam, że starosta ma nie lada problem, jak mnie zbyć, gdyż dobrze wie, że ten lewoskręt jest nielegalny.
Czy zastanawialiście się, dlaczego nie możecie skręcić w lewo z ulicy Roosevelta w Sienkiewicza lub przejechać ulicą Sienkiewicza przez ulicę Roosevelta? Lub dlaczego nie możecie przejechać na wprost ulicą Solankową lub w nią po prostu w lewo skręcić? A przy Urzędzie Miasta można robić, co się żywnie podoba? Skręcać w każdą stronę i przejeżdżać na wprost? Otóż na istnienie pełnych tamtych skrzyżowań nie pozwala prawo, czyli miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, które właśnie w przypadku zjazdów do Urzędu Miejskiego zostało złamane. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego zabrania tworzenia na ulicy klasy głównej, jaką była Roosevelta, a teraz Ratuszowa, lewoskrętów. Jednak ktoś wydał pozwolenie w 2010 roku na wykonanie takich lewoskrętów podczas remontu ulicy Roosevelta. Czy poznamy nazwisko urzędnika, który złamał prawo dla wygody innych urzędników? Czy w Inowrocławiu są równi i równiejsi? Ciekawe, co na to wojewoda.